Mateo, odpalaj działo. No i zostałem właśnie kamieniem w ryj. Powitajcie, moi drodzy, jestem Disowskyy i witam was w kolejnym odcinku z The Foresta, którego po prostu nie mogłem się doczekać, by go w końcu nagrać, ponieważ mam dzisiaj wiele fajnych rzeczy do przekazania i nie wiem, co jest fajniejsze, to co pokazałem w tej króciutkiej wstawce przed naszym The Forestowym intro, czy ten wielki dildos na środku naszej wyspy, który szczyci się nazwą na razie latarnią Disowskiego w The Forestie. Oczywiście to, co zobaczyliście w tej stawce, to jest najnowszy pomysł twórców The Foresta. Otóż twórcy The Foresta pomyśleli, że skoro Disowskyy tworzy teraz w tym momencie zamek w The Forestie, no to czemu by do gry nie dodać katapulty? No i to był świetny pomysł, zobaczcie. To jest piękne, wiecie, ile z tym rzeczy będziemy mogli zrobić, jeszcze jej do końca nie testowałem, ale na pewno sprawdzimy, jak działa na kanibalach, jak działa na innych ludziach. Oczywiście znając życie, ja będę tym królikiem doświadczalnym i oczywiście sprawdzimy, czy nie da się nią przypadkiem ścinać drzew i czy jest w stanie rozwalić jakąkolwiek konstrukcję. No, mam nadzieję, że będzie, ponieważ to jest katapulta i mam nadzieję, że będzie można tam załadować na przykład jakieś palące się kamienie, jakieś dynamity, bomby, cokolwiek, ale oczywiście to wszystko zaraz przetestujemy, bo na początek małe wyjaśnienie, co tu się do cholery jasnej stało. Otóż, jak pewnie pamiętacie, nasza latarnia nie tylko na odcinku, ale na live zupełnie inaczej wyglądała. Otóż wyglądała jak wielbłąd z dodatkowym chromosomem i postanowiłem, że zrezygnujemy z tamtej latarni, zburzyłem ją, nie spałem całą noc i postawiłem ją od nowa. Mam nadzieję, że zasłużyłem na 10 tysięcy łap w górę od was dzisiaj, ok? No, niekoniecznie musiałem tylko tym zasłużyć, może między innymi tym, że po prostu nie mogłem spać, bo chciałem już tą katapultą się pobawić, a na odcineczku, bo nie lubię bawić się czymś przed odcinkiem, bo później nie wiem, jaka będzie moja reakcja, a najfajniejsza jest ta pierwsza reakcja, ten pierwszy styk z katapultą i nawet to, co widzieliście w stawce, to ja po prostu przewiduję, że tam coś fajnego będzie z tą katapultą zrobionego. No i po prostu miejmy taką nadzieję, że coś takiego się tam pojawi. No i oczywiście, jak zauważycie, w naszej latarni nie ma schodów. Jak tam wejdziemy na górę? Otóż z pomocą przychodzi wam moje super rozwiązanie, które polega na tym, że korzystamy z platform i lin. Dla ciekawskich, ile drewna pochłonęła ta budowa? O dokładnie 986 bal drewna. 3 razy, 4 razy, nie 3, nie 4, 4 razy ponad musiałem zapełnić 20 sań.
sporo czasu, ale miałem całą noc na to, żeby to wszystko zrobić, dlatego miejmy nadzieję, że efekty również będą wam się tutaj podobać. No i teraz właśnie robimy to moje dzikie wchodzenie, bo tam do tej pory wszystko było normalne, prawda, linka, platforma, no i lecimy z tym koksem. Tutaj już jest troszkę inaczej, tutaj już to wszystko wymaga troszkę wyższego zaznajomienia się z mechaniką działania The Foresta. No i zobaczcie, tutaj z drugiej strony jest od razu kolejna linka, która nas prowadzi jeszcze wyżej, do jeszcze <laughs> wyższych partii, tylko że tutaj po prostu musimy, o, tak się obrócić. No i tutaj się pojawia problem, bo kolejna linka jest tam, a tutaj postawiłem platformę, mając drewno jeszcze na górze i to jest ten mały ból, bo tego nie zauważyłem, ale myślę, że gdybym się postarał, to byłaby chyba jakaś możliwość, bym doszedł w tamto miejsce. Na razie może spróbujmy zabawić się nie tylko w architekta, ale jakiegoś destruktora i zniszczmy tą część naszej, naszej przyjaznej, jak żeby inaczej. Coś ciężko to widzę, bo nie widzę, gdzie jest moja... Nie widzę dokładnie, gdzie się... O, tutaj jest linka, kolejna linka i proszę bardzo, jesteśmy prawie że na miejscu. Teraz tylko dotrzeć na ostatnią linę, która mieści się dokładnie tam, widzicie ją, mam nadzieję. Nie jest to jakoś daleko od nas, ale powinno to wszystko tutaj ze sobą zaraz współgrać. Teraz wszyscy mają pewnie takie oczy wytrzeszczone. Ten Disowskyy to jednak no life i przy tym The Forestie jak nikt inny. No ale okej, teraz skok życia, który... O! Udało się, to jest teraz najgroźniejszy moment, ponieważ zobaczcie, no jest tutaj piękny widok rozpościera się z samej góry, no i oczywiście nasze ognisko, które później możemy sobie podpalić. Jest pięknie, myślę, że warto było poświęcić te kilka godzin mojego snu na to, żeby to zrobić, ale jest jeden duży minus. Widać ognisko, widać całą konstrukcję, ale z wybrzeża nie widać gazebo. Kiedy to zobaczyłem, taka była moja reakcja. No, trudno się mówi, trudno się mówi. Ja tutaj, no, teraz tylko bym podpalił to i mamy naszą latarnię. Może ktoś ją kiedyś zauważy, a teraz chyba ta część, która wam się bardziej spodoba, czyli czy ty całe życie, Disowskyy, będziesz schodził w taki głupi sposób? No, nie do końca, widzieliście? Voila, szybkie schodzenie, bez problemu, by Disowskyy. I teraz myślę, że nadszedł czas na to, żeby troszkę się pobawić katapultą, więc szybkie cięcie i przepływam na drugi brzeg. Tak jeszcze wam na szybko powiem, że dzięki tej aktualizacji w ogóle mogłem doprowadzić naszą latarnię morską do tego stanu, w którym obecnie jest, z tego względu, że pamiętajcie, co update resetują się drzewa, no i mogłem troszkę więcej naszego kochanego surowca tutaj pozyskać. No witam cię, mój przyjacielu, dzisiaj zrobię coś, co cię po prostu zaskoczy.
Aż się ucieszył po prostu z tego, co zaraz tu będę robił. Na razie się może nimi nie zajmujmy. Ja chciałem najpierw zobaczyć, jak katapulta reaguje na drzewo. Kolego mój drogi, zaraz ci tak przypierniczę, że to się na ciebie naprawdę fatalnie skończy. Przypierniczę ci moją katapultą, którą już tutaj sobie przyszykujemy na szybciora. Weźmy sobie jakąś linkę od razu, stąd pewnie gdzieś tu jakaś będzie. No oczywiście liny nie ma jak zwykle. Ej, nie pozwalaj sobie, typie. Już się rozbestwili, dopiero co przyszedłem do The Foresta, już się rozbestwili. O, jest linka. A dodatkowo potrzebujemy patyków, z tego patyków nadal się nie da pozyskać niestety. A to jak zwykle lata z gołymi cycami na wierzchu. I 5 oczywiście potrzebujemy bal drewna. No myślę, że nie będziemy się zbytnio tutaj cyrkolić z ścinaniem. Po prostu użyjemy standardowej, szybkiej metody na ścinanie drewna. No proszę cię, człowieku, kiedy ja was szukam, to was nie ma, a jak was nie chcę, to jak zwykle się pojawiacie z dupy. Pyk. I oczywiście kolejna bala drewna, która odwiedzi Marsa. Na szczęście ją złapałem, zanim opuściła naszą atmosferę. Teraz chyba najprzyjemniejsza część, czyli zbieranie badyli. Myślę, że zbierzemy ich troszkę więcej po to, żeby na kolejną katapultę mieć kolejne nasze materiały, ale na razie nie, to jest zbyt piękne, to jest po prostu zbyt piękne. I jak wygląda celowanie tym gównem? No proszę cię, przyjaciółko droga, nie napierniczaj mnie, kiedy kampię, dobra? Szkoda, że ona nie jest mobilna. To nie ja zrobiłem. Ja nie chcę być przez was wzbogacany kulturowo, wybaczcie mi. Musimy się oczywiście pozbyć najagresywniejszych osobników z tego stada, ponieważ oni nie są zbyt chętni do testowania tego naszego nowego wichajstra. No i nie drzyj mordy, już ci powiedziałem, patelnią ci zaraz przywalę. To już chyba był prawie ostatni przyjaciel. Myślę, że teraz możemy w spokoju pobawić się naszą nową zabaweczką. O, i jest nawet tutaj ruchomy cel, na którym będziemy mogli w końcu przetestować katapultę. Jak zadziała? Jak zadziała? Nic nie widzę. Zabiło. Zabiło, czyli już tutaj widzę pewne wykorzystanie tej katapulty. Można wręcz powiedzieć, że gdybyśmy takich ustawili więcej, na przykład na każdym rogu naszej bazy, to mielibyśmy całkiem dobry sposób na obronę przed kanibalami.
No, po to, żeby się nie wychylać za bardzo, bo jak wiecie, oni mają w czym nas rzucać, a my mamy czym w nich miotać. Bardzo mnie cieszy dodanie do gry tak potrzebnej rzeczy, którą jest oczywiście katapulta. Widzę, że to ma nawet spory zasięg, tylko że celowanie to jest naprawdę nie za fajna rzecz. Zobaczymy, jak tego Bambi trafimy. Nie, już do niego nie doleci prawdopodobnie. Jeżeli chodzi o drzewa, zobaczmy, jak jest z drzewami. Czy drzewa się rozwalają? Trafimy bezpośrednio w drzewo. I zobaczymy, czy jakieś szkody drzewu się tutaj stały. Nie, na żadnym z drzew nie widzę jakiejkolwiek szkody. Ale chyba możemy odzyskać amunicję. No, odzyskanie amunicji też jest spoko sprawą, bo nie będziemy musieli non stop na plażę chodzić po kamienie, czy tam po lesie. O, idą kolejne ruchome cele. I zobaczymy, ile będzie potrzeba takich kamieni na naszej katapulcie, żeby pozbawić życia kanibali. Tylko jest pewien problem, oni są w drugą stronę ustawieni, a my niestety nie mamy żadnej możliwości, aby tą katapultę obrócić. Szkoda, że nie dodali jej na jakimś takim kole, które byśmy mogli obracać. To byłoby całkiem ciekawe rozwiązanie. Gdzie oni są? Pewnie gdzieś tutaj, przy tej ścianie. Najgorsze jest to, że oni pewnie będą się zaraz tutaj... A nie, oni są na... Pa! Jaki Spider-Man! Chciałem właśnie sprawdzić, czy możliwe byłoby trafienie w nich w taki sposób. No, niestety uciekł. Uciekł, nie zdążyłem tego zrobić, ale zrobimy to spokojnie jeszcze raz. Niech tylko spadnie. Skacz, przyjacielu. A gdzie się reszta podziała? O, przebiegniesz w lewo, prawda? Zrobisz to dla mnie. Nie, w lewo. W lewo. Bardzo ładnie, przyjacielu. Jeszcze troszkę w prawo. Jak możesz, troszkę w prawo. Troszeczkę. Ja wiem, że tam nie trafię. Proszę troszkę w prawo. Może jednak? Dostał. Ale nie zginął. Dostał. Wziąłem cię. Widzieliście go? Jak zrzucił i spierniczył. Powiedział, ja mam to w dupie i za to mi płacą. I poszedł sobie. No ale katapulta zdała test. Zabija zwierzę, zabija kanibala, prawie zabija, bo też nie wiadomo, czy teraz kanibale różni nie mają innej ilości życia. I nie wiem do końca, czy na tym właśnie katapulta ma polegać, by zabijać kanibala na hita, czy po prostu obezwładnić większą ich grupę jednocześnie. Myślę, że bardziej chodzi tutaj o to drugie. A jak działa katapulta, jeżeli chodzi o wytrzymałość? Zobaczmy, zobaczmy tutaj. No...
Proszę Państwa, przed Wami nowy niezniszczalny mur, mur z katapult. Dziękuję, dobranoc. Kolejny bug w grze wykryty, do zgłoszenia oczywiście twórcom gry. O, a czy dałoby się tak może jakiegoś człowieka katapultować? No, trudno byłoby tutaj wejść na górę, ale zaraz może na multiplayerze to sprawdzę. Jeszcze jeden szybki teścik. Tak jak obiecałem, sprawdzimy sobie jeszcze, jak katapulta radzi sobie z konstrukcjami stworzonymi przez gracza. No i przypuśćmy, walnąłem sobie pierwszą partię, która nawet nie doleciała na miejsce. Spróbujmy troszkę przebić to. I zobaczymy, czy doleciało. Nawet chyba przeleciało. Podejrzewam, że no, katapulta w żaden sposób nie ma tutaj wpływu na konstrukcję, ale się jeszcze upewnimy. No, smacznego. Dieta bogata w białko. No, ja mu nie będę mówił, co ma jeść. Na pewno nie będę się w to wtrącał, bo jeszcze się okaże, że mnie będzie chciał schrupać. Spróbujmy troszkę bardziej tak pod kątem to podejrzymy, dokładnie widział, gdzie te kamienie spadają. I wycelować dokładnie właśnie w drewno. No, po prostu się odbija, czyli coś, czego się spodziewałem w 100%. No, jeden kamień nawet utknął na górze i nie mamy żadnej możliwości dodania tutaj... Uspokój się, już się najadłeś. Nie mamy możliwości naprawienia tego muru, czyli raczej jakimś wielkim uszkodzeniom nie uległ. Dlatego uznajmy, że katapulta obecnie służy tylko i wyłącznie do atakowania, niestety, biologicznych celów, albo raczej żywych, jeszcze żywych. Jeszcze tylko jedna rzecz, ostatnia rzecz, którą sprawdzimy, jeżeli chodzi o katapultę na single playerze. Nie ma zupgrade'owanego kamienia? Ale jak to? Chciałem zobaczyć, czy stworzymy palący się kamień, czy będziemy mogli wysłać go w kosmos. No ale najwidoczniej się nie da, no trudno się mówi. Fajnie byłoby, gdyby dało się takiego mołotowa wysłać w przestrzeń, ale raczej... No, tak jak podejrzewałem, niestety to jest niemożliwe. Gdyby było możliwe, to byłoby całkiem fajnie, gdyby można było tutaj dodać nie tylko kamienie, ale i inne przedmioty, takie jak właśnie bomby, takie jak mołotowy, takie właśnie mołotow. Wyobrażacie sobie mołotow, który leciałby z katapulty, wyznaczone przez nas miejsce, gdzie staliby kanibale, a w tym miejscu byłyby pułapki z liści. No, Wyobraźnia działa. Niestety twórcom gry ta wyobraźnia nie za bardzo działa, ale teraz myślę ciekawie jak zadziała ta katapulta na człowieka. Jesteście ciekawi? Tak, pewnie, pewnie, że jesteście. Czekacie tylko, aż dostanę tym kamieniem w mordę, znając życie. Okej, moi drodzy, jesteśmy już w trybie kooperacyjnym. Ze mną jest Mateo, mój niewolnik, którego twarz nie jest zbyt skalana umysłem, ale mam nadzieję, że będzie w stanie obsłużyć tą prostą katapultę. I oczywiście królikiem doświadczalnym będę oczywiście ja. Ja się już tutaj ustawiam. Mateo ma załadowaną katapultę. Mateo, odpalaj działo. Piękny strzał. Piękny strzał, przybliżę się o dwa kroki. Mateo, odpalaj działo. No i zostałem właśnie kamieniem w ryj. Zabrało mi to... Całkiem sporo życia mi to zabrało, wiesz? Jak teraz mnie to trafi, to ja umrę.
No i...
Ty, chcę coś sprawdzić. Weź jeszcze raz spróbuj strzelić. Masz jeszcze amunicję?
No właśnie nie mam.
To czekaj, ja ci pozbieram trochę amunicji i jeszcze jedną rzecz sprawdzimy. Czy jeżeli kamyki będą w ruchu, to czy będzie możliwość zabicia mnie, kiedy będą się turlać? Spróbuj.
Bez kitu.
Lekko przede mnie spróbuj. Lekko przede mnie spróbuj wycelować, a ja się dostosuję do twojego wystrzału. Jeszcze raz, jeszcze raz, dokładnie w to samo miejsce spróbuj. No. Jeszcze raz, jeszcze raz, dokładnie w to samo. Prawie jesteśmy... No tak, zginąłem. Możesz mnie uratować? Będę wdzięczny. Tylko nie wykorzystuj sytuacji, w której klękam przed tobą. <laughs> Teraz ty idź tam. Ty idź tam, dalej i zobaczymy, jaki to ma maksymalny zasięg.
Okej, jak daleko mam iść?
Powiem ci, dobra? Na razie stój w miejscu. No, idź w lewo bardziej. W lewo, w moje lewo. Mówiłem, że z umysłem niego ciężko. Jeszcze w lewo. Jeszcze w lewo, o! W prawo moje, dwa kroki. Jeszcze jeden krok. O, idealnie. Jeszcze do tyłu teraz, dwa kroki. Jeszcze jeden krok. Jeszcze jeden krok. Jeszcze jeden krok. I jeszcze jeden krok. Idealnie. Krok do przodu. I BUM!
Ale leci!
Piękny strzał, ja pierniczę, tak pod kątem dostałeś, ale dużo HP straciłeś?
Nie mam nic.
Nie masz nic. No to teraz widzicie, moi drodzy, że katapulta, która została dodana do gry, zabije nie jednego waszego niewolnika, nie jednego kanibala i nie jedną zwierzynę. Nie mogę doczekać się, kiedy będzie można nią rozwalać budynki. Na razie się z wami żegnam.
Chciałem to zrobić.
Ja chciałem to zrobić na koniec! Żegnam się, jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapę w górę, jeżeli chcecie, żeby mój niewolnik częściej występywał w moim odcinku, no to. <laughs> What the fuck? <laughs> Ja cię tu zostawiam, po zobaczenia kolejnym razem i cześć! A Mateo właśnie zostanie wzbogacony kulturowo. <laughs>